Siemano, z tej strony Mazyr PL, a dzisiaj jest już druga część naszego hardcora. Pierwsze, sorki za taką przerwę, ale po prostu nie miałem natchnienia. Tak, po drugie, jesteśmy w naszej dupce pieska, czyli bardzo małym schronie. Jest dzień, a ja słyszę pajączki. Czyli są dwa sposoby na ucieczkę. Czyli tak, idziemy na hardcora, tracimy czaszki. Sposób. Sam nie wiem. A jebany, jak się skrył. No uda mi się, dobra. Taki Achivment Get. Nie, to mi się nie uda, ja wam to obiecuję. LOL, LOL, łapka w górę za to, ho, ho, ho. Jest, kurwa, ale się udałem, Łaha! Tak, mam trochę dziwny głos, bo mnie gardło napiernicza, tak. Uznałem, że w tym odcinku jednak nie będziemy budować tego domku, ponieważ na budowie ja się nie znam. Tak, nie jestem najlepszym budowniczym, znam się bardziej na adventurach, rozgrywkach, no nie wiem. Budowniczym nie jestem najlepszym, ale w kopalni to mam, no techniki mam duże i wiem, na jakim poziomie co szukać, więc może w tym odcinku pójdziemy do kopalni, tak by jakiś EQ zdobyć, głównie żelazne najpierw. Tu to żarełko, na pewno to oddamy. Weźmiemy to sobie. Aha, to jest. Hop. To nam się nie przyda raczej. Tak, jedzenie mam. Tu mam pochodnie czy nie mam? Ach, ta straszna muzyczka z Minecrafta. Ona nie jest za głośno? Ona jest trochę za głośno, czekaj, muszę...
Dobra, już jest lepiej. Pewnie tam nie było słychać, ale to już to. Kiedyś z tym. Muzyczka trochę za głośno. Nie spodziewałem się tego. Czekajcie, sobie chrupka zjem. Miam, miam. No i dobrze. Znaczy ja głos czasem nagrywam i od razu mam skaner wyżej. No sobie jeszcze go wyżej dam. Więc wszystko widzę, tak jak widzieć powinienem. Dlaczego mnie ściszyło? Tak, więc tam sorki, ale aktualnie to widzicie chyba ekran pusty. O, dobra. Tak. To co, schodzimy do kopalni. Mam nadzieję, że ten odcinek będzie trwał z 12, z 15 minut, nie dłużej jak zawsze. Bo nie chcę robić jakichś zanudzających długich odcinków, bo nikt mnie nie będzie oglądał i nie będzie pieniążków. Tak, wszędzie pieniążki, ludzie. Pieniądze są wszystkim. Ludzie muszą zarabiać. Gospodarka musi zostać napędzona. W ogóle nie możemy zginąć, bo inaczej będzie apokalipsa zombie. Jeszcze jedno, przepraszam bardzo za poprzedni film. Tak, bardziej to będzie chyba informacyjne teraz. Z powodu tego HD. Tak, zapomniałem podczas renderingu po prostu zrobić skalę. Tam trzeba wejść w opcję w renderingu, to chyba napisałem nawet w opisie. I tą skalę po prostu zapomniałem jej osiągnąć, więc no mamy mały kwadracik. Ale nie mówcie, że jakość jest słabo, bo jakość jest właśnie bardzo dobra, bo to jest HD, ludzie. HD. Cinema City może mi zazdrościć. Nie, ale teraz tak szczerze, bardzo was przepraszam za to niedogodnienie. To jest zajebiste. Ja pierdolę, czekajcie, ja mam 50 FPS-ów. Tak się dzieje, jak nagrywa się osobno dźwięk. Dobra, nie mam za cicho siebie. Nie wiem już całkowicie. Nie wiem, co to się podgłośnie tak chamsko. No i przez cały dzień gadałem o byle czym. Tu się zamurujemy. A tu robimy już kopalnię.
Proszę nie patrzeć na moją małą ilość FPS-ów, ale nagrywam na jeszcze starym komputerze. Więc proszę o... No nie wiem, jak to nazwać. Przemilczenie tego, o. Tak będzie odpowiednio. Ile mamy? 69. Za niedługo będę rzecz jasna miał nowy sprzęt, więc to jakoś będzie lepiej iść. Zainwestuję własne pieniądze, by mieć lepszy sprzęt do nagrywania. Widzicie? Jaki jestem kochany. Tak, swoje własne pieniądze odkładałem na obóz. I co? I pojadę na obóz. Dobra, ale mniejsza o to, dobra, bo już trochę za bardzo prywatnie się zaczyna. Ja tu jestem Gal Anonim, nikt nie zna mojego imienia. I tak ma pozostać. Nie śmiejcie się trochę, bo nie rozumiem zbytnio. Tego tekstura jeszcze nie poznałem całkowicie. Równie dobrze mogę przełączyć na tekstur stworzony przez Mambeusza. Nie wiem, może znacie, na serwerze gracie, tam jest właścicielem. Bardzo fajna paczka tekstur. Nie jest jakoś tam... Ona nie jest jakoś tam zbudowana inaczej, tylko po prostu jest bardziej jest wszystko pełniejsze, nie ma tych kwadratów takich wyrazistych, jest wszystko takie, próbował, jakby to nazwać, każdy detal dopracować. Więc wielki szacun dla niego po pierwsze. I uważam, że ten odcinek będzie w jakości na pewno nie HD, bo mi się nie wyrenderuje, dlatego się nie dziwię. Ale to powinno być w jakości 360p na pewno. Może jak się nauczę na więcej, no to będzie więcej. Idę do góry. To jest żwir. Więc tak, jest też możliwa zapowiedź, że jeżeli uda mi się ściągnąć jeszcze Krakosa, to tam nakręcimy parę rzeczy. Znaczy dawno z nim nie mam, że nie mam z nim kontaktu, ale bo często nie ma tam, gdzie aktualnie, że tak nazwać, znaleźliśmy się pierwszy raz. Ostatnimi czasem tam nie przebywa, ale no co. No nie moja wina. Chyba. Będziecie mnie za niego bić, co nie? No ej, ale serio, dlaczego mnie tak ścisza ostro? Chyba cię będę musiał za chwilę zacząć wydzierać, jak pani no normalnie, no. Tu jest wszystko ładnie ustawione. La, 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 dobra, niech będzie. Trzeba żyć i iść do przodu. Po prostu nie chcę, by mnie było słychać.
Wiecie, nie chcę, by mnie tak było słychać, ponieważ no to nawet nie jest słyszenie kogoś. To jest szmer pięciolatka. Tego jest możliwość, że mnie tak słychać. Bo w ogóle nie używam takiego pięknego programu do mutacji, do zmiany głosu. W ogóle nie. Po co ja mam go używać? Przecież ja jestem już bardzo starym osobnikiem rasy ludzkiej. Więc ten, że tak nazwę, mod, no, że zmiany do mutacji głosu jest mi niepotrzebny, jest niekompatybilny z moim głosem, ponieważ ja posiadam już bardziej rozwinięty głos. Tak, jeżeli uważacie, że używam, nie wiem, tych Boże, no, że zmienia ci głos samo się, tak samo wszystko się, no, to dajcie łapkę w górę, a jeżeli uważacie, że nie, to dajcie łapkę w górę. Wyzysk. Witajcie, witajcie na YouTubie. Jeszcze mi się ścinają te jebane klawisze, zjebana klawirka. A dobra, sobie kupię laptopa. Tu, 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 tu. Ej, ciekawe czy... O, mam flinta, mam flinta, ludzie, mam flinta. Będzie, będzie bungee, będzie bungee, lecimy na bungee, a pelikany. Kozie dupy. Może dodamy. Ej, właśnie mam pytanie. Odpowiedzcie mi w komentarzach, ile jakieś będą, znając moją wielką ilość widzów. Tak, witam was najwspanialszy youtuber, który ma największą ilość widzów. Że dodaj, zapytajcie... Kurwa. O, pytam się was, czy da rady do hardcora wrzucić paczkę modów. Optifine jest, czyli powinny mody też iść. Czy no nie będą to mody takie, ojej, on tu podejdzie, zabije mnie na hita, ła! No na pewno to nie będzie nic w takim stylu, prawda? A tam, nie wiem, konie się doda, może, nie wiem, pomyślimy, bo też taka gra trochę na modach jest nawet zabawna. Yogbox nam mi nie wyszedł, bo skasował mi się. Przez problemy techniczne, których znaczenia nikt nie wie oprócz mnie. Tak, wszystko się mi pokasowało, więc jeszcze dwa poziomy. Przecież nie wiem, jak to na hardcorze, czy to jest w ogóle różnica, bo na survivalu to 20, 22 poziom, tak, zdradzam tajemnicę. Znajduje się żelazo.
Tak, mamy już, osiągnęliśmy dół. Ładnie nakręcam. Tak, i ja wiedziałem, że to tutaj będzie. Tak, ja już to wszystko przeczuwałem w moczu. Tak, tutaj mamy żelazo. Wspaniały klocek. Wiecie co, ja wrócę może do góry. Będę musiał to jeszcze powiększyć, ale to może poza odcinkiem, no chyba się nie obrazicie, że powiększę coś o jeden raz. Również nie będę was chciał zanudzać zbytnio takimi, wiecie, bieganiem po kopalniach. Chociaż bieganie i szukanie surowców jest często bardzo długie. Często to może zająć półtorej godziny, a ja nie chcę was, wiecie, przez 4, tak, półtorej godziny, no, przez 6 odcinków chodzić po kopalni, co nie, chyba rozumiecie sam sens tego. Jest dzień czy noc? Noc, no to się nie. Tak, prześpimy się. Może to coś da. 16 pochodni, to jest good. Tak, ja to powiększę, teraz mi się nie chce. By się przydał set home. Kolejne pytanie, czy da radę? Nie, no dobra, to wiem, że nie da rady. I dlaczego ja mam to zjebane przyzwyczajenie do wciskania klawisza? Why? Why? Dlaczego? Shit. On mnie nie widzi. On mnie nie widzi. On mnie nie widzi. A koko. A bułka. Wow, no ej. By mi się ten łuk przydał. Lol, kto to widzi? Tutaj na pochodni, nad pochodnią jest takie gówienko. O. Achivment Get, Achivment Get. Ale była szkoda, jakbym zginął, co nie? To nie było zbyt mądre posunięcie. Koko. No chodź tu, a nie, kurczę, tam będziesz.
Ta jeszcze zombie, jeszcze 5 tutaj mobków, bo po co przecież Mazyr ma tutaj nieskończoność HP, przecież on... Tak, no tak, zombie. Kurwa, chciałbym zombie. Nie, nie gadaj, że to redstone. Ja pierdolę redstone. Nie, nie, wychodzę stąd, nie, nie, nie. Nie, nie ma lipy, nie, nie dostaniecie pieniędzy, nie ma. Tu nie rządzi PiS, nie ma. Moje pole, wypad. Zombie, szkielety, klipery. Jeszcze się okaże, że w drugim odcinku zginę, to by było wspaniałe. Bardzo przepraszam za... Pewnie znowu nie dodam intra z samego początku, ponieważ... O, wracając do tego mojego wspaniałego resetu, nie mam tych inter już. Będę musiał wykminić sobie jakieś nowe. Nie wiem, pomyślę jeszcze. Już tutaj mamy nagranie, zobaczę. No już niby mam 17 minut nagrania głosu, co nie? Więc to chyba było już na koniec w tym odcinku. No tutaj minutka, no to 15, tak, na pewno. Tak, mam strzałę w ramieniu. Oznacza, że jestem wojownikiem ninja. Damy się ładnie wysoko tutaj na tle całości. Tutaj ma być fapka i tak. Zajebiście wyglądam, takie dwie strzały, tu jest czy jedna? Dwie. Pod ukosem jego bita, zajebiście. Tak. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. To wam nic nie szkodzi. No oprócz spamu później na aktywnościach subskrypcji. To między innymi to wam nic nie szkodzi. A mnie to bardzo wspiera, bo będę chciał więcej, więcej, więcej nakręcać, więcej. Dobra, nie będę się zachowywał jak Gimbus. I tak. To było na koniec w tym hardkorze, więc subskrybujcie. Dobra, się powtarzam, tak. No ja cześć i pa.